Dzień dobry, witam serdecznie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj jeszcze króciutko w temacie butli. Jeżeli chodzi o butle karbonowe Tuxinga 7-litrowe, to będą dostępne z dwoma rodzajami zaworów, czyli będzie standardowy zawór 5/8 do wkręcenia przetoczki z dużym gwintem 5/8 cala, czyli taki standard, i będą z tym tak zwanym zaworem TX15, chyba on się nazywa, od Tuxinga, oryginalnym, dedykowanym do tych butli, jak gdyby. I co ten zawór posiada? Ten zawór, jak tutaj widzicie, może tak pokażemy. O. Ten zawór posiada dwa manometry, czyli w jednym będziemy widzieli prawdopodobnie ciśnienie w butli, w drugim ciśnienie to, co przetaczamy, i od razu możemy sobie wkręcić tutaj, tak jak widzimy, wężyk, który jest również w zestawie do tej butli, czyli mamy już jak gdyby gotową przetoczkę zakończoną na szybko złączkę, gdzie możemy bezpośrednio pompować swój karabinek czy wpiąć się swoją końcówką. Czyli mamy zawór, mamy przetoczkę do butli, mamy tutaj odpowietrzenie, zawór jest oczywiście wolny, mamy dwa manometry i tutaj mamy świetną rzecz, przez którą możemy sobie pompować od razu bezpośrednio, też mamy taką szybko złączkę, przez którą sobie możemy pompować bezpośrednio butlę, czyli nie pompujemy jakby przez 5/8 cala, tylko przez małą szybko złączkę, czyli wszystkimi małymi kompresorami możecie na raty pompować taką butlę lub możecie z drugiej butli, mając przetoczkę, wpiąć się z drugiej butli inną przetoczką na ten zawór, tak, bo on jest pod szybko złączkę, i przetoczyć na przykład mając w butli innej 300 bar, tam 6 litrów czy nawet 15 litrów, przetoczyć sobie powietrze bez problemu do tej butli i po odpięciu tu się powinien zaworek zamknąć i nic nie powinno przepuszczać. Ja zaraz zrobię taką próbę testu, mam tutaj butlę drugą, w której jest około 200 bar i zaraz to sobie Zobaczymy. Oczywiście tą przetoczkę trzeba sobie tam do uszczeleczki troszeczkę dokręcić kluczem. Tutaj przez tą szybkozłączkę pompujemy butlę kompresorkiem lub po prostu przetaczamy z butli. Lub jedziemy na duży kompresor, ale wtedy no musiałby mieć po prostu możliwość pompowania przez szybkozłącze. Ja akurat mam kolegę, który pompuje, mówi, że bez problemu ma taką szybkozłączkę, więc napompuje mi jakby do 300 bar. Mamy dwa manometry i odpowietrzenie. I to jest butla Tuxing i będzie oznaczona, że jest ona z zaworem Tuxing, tam TXA15, będzie napisany jego symbol. Więc no, dość fajne rozwiązanie. A tam jest w środku biała uszczelka silikonowa i teraz kluczem 14 po prostu trzeba to dociągnąć. Tak to wygląda i myślę, że dość ciekawe i fajne rozwiązanie. A jak będzie z zaworem zwykłym, no to będzie pisało, że 5/8 cala pod przetoczkę i wtedy musicie osobno kupować przetoczkę, a tutaj już mając ten zawór nie musicie kupować nawet przetoczki. Teraz tak, mam tutaj swoją butlę drugą, karbonową, gdzie jest inna przetoczka i wężykiem podpiąłem szybko złącze do tego zaworu, aby sobie przetoczyć i napompować butlę karbonową. Może teraz będzie słychać, jak się przetacza powietrze. Słychać, jak wchodzi do butli. Czyli spokojnie możemy przetaczać w taki sposób z butli do butli lub pompować sobie małym kompresorkiem. I nie ma tu najmniejszego problemu. Dobra, kręćmy. Można odpiąć śmiało. Czyli w sposób bezpieczny tutaj wszystko się odbywa. Butla jest zakręcona. Czy coś nam tu wzrosło? Tak, wzrosło nam troszeczkę na manometrze. Jest tam jakieś 50-60 bar się dopiero przetoczyło do butli. Zobaczmy, czy już coś będzie wychodziło z tej naszej butli. Tak. Czyli już mamy troszeczkę powietrza, więc wszystko działa jak należy. Także będą dostępne butle z takimi i z takimi zaworami. Ja dziękuję za uwagę i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Hej!